Cześć, witajcie znów w odcinku trzecim, w którym prasujemy siano. Takie o tam. I dzisiaj ze mną jest Tanas.
Siemano.
Yo, motherfucker. O Boże, mnie tu majtło tą kamerą. Miejmy nadzieję, że ona nie jest jakaś skulidowana, ta prasa.
Żywy.
Ok. Coś tu jest nie tak.
Ja pierdzielę, jeszcze u mnie odkurzają, słyszysz to?
Nie, nie słychać.
No to dobrze.
A masz taki gwiżdżący odkurzacz?
No tak trochę.
To tak słychać trochę. Ale trochę. <clears throat> Takie. Dobra, mniejsza. Ale i tak pewnie moją 60 słychać. O Boże, denerwuje mnie już to. Kamera mi się zdupca od góry. Najpierw podbierak, którym się opuszcza. O!
Ten odcinek po nowym roku wyślesz? <laughs> Z nowym netem już?
Kolego, coś mi pisze, czy to u ciebie?
Może.
Takie ty, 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 ty.
Halo Przemku, jesteś tam?
Jestem. O Boże, co to tu się stanęło?
Matko Bosko.
Tu się rozłopuściało.
Dobra, przestało odkurzanie. Ho.
To możliwe, że to było to. Rozłóż prasę. Otwórz przednią klapę tu ni. Tylną się otwiera jak? Tylną się otwiera in. O Boże, jaka magia. Tery łogień z rury przód do góry. Ciekawe, ile to cacko pociągnie. Wałek się chyba kręci, bo to jest na... No jasne, na full skrypcie. No nie, no dobra, 12 na godzinę. To jest za dużo jak na mnie. Tak 5 minut.
Ekscytujące.
5 mi wystarczy. Fajna zielona tekstura z symulatora 13.
Gówno, hehe. <laughs>
A co tam u ciebie, sąsiedzie, kiedy zaczynasz kosić na typowej polskiej? <clears throat>
Że ja?
No.
A nie wiem.
Jak się internet zrobi, nie?
Mhm.
A kiedy to nastąpi?
Nie internet, tylko komputer.
A tu też, ale wiesz, tam internety u mnie.
A u ciebie internet to ta.
Takie drewno. Znudziła mi się jazda 5 na godzinę. Ale trzeba się poświęcić. No fajnie, kustki leżą. A ja od ciebie będę przyczepę brał, żeby to zbierać później tam jako, nie?
No dobra.
Miejmy nadzieję, że po save'ie nie znikną kostki z przyczepy, nie? Kiedy gramy w Minecraft?
Nie wiem.
Nie no, to akurat był żart. Nie chcę się uzależnić znowu od Minecrafta.
<laughs> Ten jak kurna grał to.
Pamiętam.
Przemek to robisz grał w Minecrafta.
Tak.
Na drugi dzień Przemek co robi grał w Minecrafta.
Pamiętam co to było. Sobie taką plantację na 30 kostek, klocków w dół. 34 na 34. Ty 14 kostek mam, to chyba na 2 dni starczy dla twoich krów, nie?
No.
No to będzie z 2 razy tyle, albo może 3. Tu to się fajnie zbiera. Jeszcze prasa przypycho. Tylko że dupnie się trochę grabiło tą grabiarką.
Czaję, że ten typek sobie dał kolegę i też go ciśnie. <laughs>
No bo on dupę spina i wiesz. Denerwuje się zaraz. Wjeżdża na rodziców. Wnuk zasrany. Zgłaszałeś telefon, czy mi się wydawało?
Nie.
Takie ty, wiesz, takie jak się zgłasza telefon na maksa.
Nie.
Agata lubi, Agata lubi. Gdzieś to słyszałem chyba u Czyber Mariana i teraz to śpiewam. Nie wiem czemu.
Ta reklama, o fajnie.
Jak?
Zapłacił ci za to, przyznaj się.
Nie. Jak cię tłumik trzęsie?
O matko bosko, co to się stanęło?
O Boże, tutaj nie wiodę. Ta 60 ma dwustopniowe sprzęgło, nie? Jo, 60 ma dwustopniowe wtedy. Dobra, jadę te 12 na godzinę, nie chcę się jechać tak wolno. Walić biedę. Tylko że te kostki coś wolno lecą. Dopiero 30 kostek będzie. A co tam u ciebie, kolego, słychać?
A nic, siedzę se.
Na twojej wirtualnej gospodarce.
A to nic.
Nie chce się wczytać?
Nie chce mi się jakoś nagrywać na razie.
Nie, no to jest taka presja youtuberska, że wiesz, że słabe dochody z tego są i wiesz, i widzowie muszą cię zmotywować.
Wiesz, komputer.
Bo za darmo to nie ma nagrywania. A live'y jak tam? O Boże, w słup przejechałem. Co tam, nagrywałeś live'y? Próbowałeś tym X-splitem, czy jak tam się nazywa?
Nie, nie próbowałem.
Dlaczego?
A nie wiem. Stwierdziłem, że to lepsze, bo tam wiesz, za XSplita trzeba płacić.
O Boże, co ty gadasz? To z dotacji byś się nie wypłacił.
No. Ta.
Jeszcze takie oprocentowanie na tych dotacjach? O matko bosko. Tak sobie myślę, co ja mam... A dobra, wiem. Będę poprawki robił teraz. Bo ja nie lubię, jak siano zostaje na polu, na łące. Tu trzeba teraz pas jakoś zmienić tak, żeby w kostkę nie wjechać. A w Euro Trucka dalej groszy?
Te 111 godzin, tam 112 już.
Tylko?
I pochwal się, który masz level.
No. Duży. 54 chyba.
A jak go wbijesz?
Jeździłem.
Jakim autem?
Wszystkim.
Marka i...
Renatką, Volvem.
Ja tam osobiście polecam Scanię, nie?
Renatką fajnie się jeździ.
Ja właśnie sobie pobrałem moda, nie? I to jest takie, on jest w rozszerzeniu R coś, R, RCS chyba. I go normalnie do modu wrzucam? Nie? To jest tir Coca-Coli, jak się nie mylę. Znaczy taki sam, ten sam model Scanii, tylko że wiesz, już w takich oryginalnych barwach, bez malunku Coca-Coli.
A nie wiem, może.
A właśnie trzeba jeszcze walnąć screenshota.
Jakiego?
No, przepraszam.
A to D.
Żeby tu jako to wyglądało. Jep! Poszedł. Chyba. A zrobię jeszcze jednego dla pewności. Tak, ten na pewno poszedł. A ty w słomę będziesz robił w belkę, nie?
No raczej tak, bo wiesz, tam dla tych. Dla tych.
Dla kruwencji.
No.
Tutaj nic siano nie zostało. Już prawie zgrabione mam. Zgrabione, co ja mówię, sprasowane. Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta. Ty powinieneś się na tym Richtour tam, wiesz, pojawić. Jako największy youtuber.
Ta, chciałoby się.
No, marzenie. O Boże, znowu przez słup przejechałem. Co to się tu dzieje? Ogólnie to chyba pierwszy raz widzę, że są słupy przeźroczyste na mapie niejakiego Bolesława. Ta kostka się trochę przestawiła. Trzeba wyjąć nadmiar kostek. Teraz abracadabra to czary i magia, jak to się wyciąga. Ta, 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 ta. O! Jep. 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 Widzę, naprawili to, bo jak w 13 wypadały trzy kostki, to jedna na drugą, a trzecia wyszczeliwała. Ja pierdzielę, już mnie do... Nie chcę wsiadać do ciągnika. Tery mogę wsiąść. Dobra, jadzim do domu.
Tylko nie wiem, czy za stodołę wjeżdżać, czy nie za stodołę. Postawię na podwórku. Ponieważ iż, gdyż, dlatego że. Jeszcze sobie muszę luknąć na zegarek, która tu może być. Chyba nawet 10 minut nie nagrałem. Dlatego jeszcze zwiozę w tym odcinku to. Tam od ciebie sobie przyczepę wezmę.
<laughs> Ta wyjdzie półtora godziny odcinka, nie? <laughs> Ze złożeniem.
Nie no, co ty. Chyba nie. <clears throat> Bo to twoja przyczepa zbiera, nie? Kostki.
No nie wiem nawet, chyba tak.
O Boże, żebym rotacyjną przestawił. O, przynajmniej się fajnie ustawiło. <laughs> Jaki shit, ty nie zaczepię teraz. Tylko 2 na 10 ta prasa. Abym koło urwał. Bo ja lubię...
Urwałbyś koło? O Boże.
No, obramę. Bo ja lubię pociągi. Znowu ci krowy wychodzą. Panie, tu u ciebie jeszcze trzeba burty zdjąć. Po którym się zdejmowało te burty. Albo dobra, wyjdę sobie na legalu. No pięknie. Trzeba już ogarnąć, którym to się tutaj robiło. L. Zaraz się okaże. Ja sobie usiądę. I B, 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 B. To się przy zamkniętych burtach zbiera kostki, nie?
No. Przecież jak otworzysz, jak będziesz zbierał? Weź się na zakręcie ci wypadną.
Ale nie. No ale chodzi mi o to, że wiesz, niektórzy sobie otworzą burty i na łańcuch burty uwiążą, nie? I nie wiem, jak tutaj były.
A nie wiem, może.
Nie wiem, jak one ułożone tu są. Ty tu masz tyle wyjazdów, ja widzę. Jak nie od strony sklepu, to przez podwórko, żeś tam dorabiał.
Wziąłeś?
Panie, a światła to ta przyczepa ma?
Na bogato to jest. A nie wiem, sprawdź.
Nie, bo im przeległy. A, bo wiesz, też przeległy jak w real. Będzie warto. O, mo światła.
O, widzisz, bezpieczniki niespalone masz.
Nawet kierunki mo. Ja tam bez świateł jeszcze, bo tutaj wiesz tam. Ogólnie. Ale ty beka, wziąłem jedną kostkę. Tekstura kostki jest trzynastki i jakieś gówno się tam w przyczepie zrobiło takie siano jakby.
Aha.
Tam nie będą naderwali.
Kurwa, znowu odkurzają, ty.
Znowu.
Ty.
Porządki świąteczne. Dobra, przyspieszę, bo śpieszy mi się. Jeszcze tylko trochę.
Troszeczki.
A no? W sumie już tak prawidłowo zaczęliśmy, bo wiesz, najpierw są takie sianokosy, później idą rzepaki.
A no.
Albo zboża. A później się kosi kukurydzę.
Kukurydzę.
Kukurydzę. Na sieczkę albo na ziarno. Jak kto lubi. A ogólnie do Z020 zagon.
Jak to woli.
Zaczepiałem header od bizona. Ten do kukurydzy. I tak 2 na 10 wygląda. Dobra, ja cię włączę sobie światło tak na legalu. Jeszcze kierunki odpadły. O Boże, ale fajny ślad się na drodze robią. Kierunek. No na to ciągniku działa. Offne światła, bo mnie alternator nie ładuje. Ludzie, ludzie. No, kurde. Już mnie to denerwuje trochę. Wracam do domu po ciężkiej nocy. Byłem na łące. Zwoziłem kostki.
Uuu, patrz go, kurde.
Jeszcze teraz tego nie wiem. Może zaraz zablokują mnie firma, bo śpiewam piosenkę.
<laughs> Może też.
Beka. Ja już tu się zapnę do Z020 chyba. Albo wiesz, może nie. Do stodoły wjadę.
Też to sobie weź tam 60 moja albo te 900.
A na co mi takie rzeczy, panie?
A nie wiem.
Dobra.
60 zajeździsz i co?
Nie zajeżdżę chyba. Chyba. Ogólnie to...
Tam trzeba hol jeszcze kupić, bo jeszcze w błoto wpadniesz.
Ogólnie to ci pokażę fajne... Kurde mać. Ciężko to przejść. Jajca z tym twoim headerem. Bo sobie zmienię na stół do rzepaku na przykład.
I sobie... No <laughs> no sobie jak na dachu jestem. Prawie. Dobra, jednak nie. I sobie teraz patrząc i se nacisnę numer 7 i chłopie bez przewodów podnoszę. Na bica wszystko.
Uuu.
Dobra, tutaj żegnam się z wami ja. Na razie, cześć.
Siemanko.